Nasz czas nastał, pragniemy Państwu zaprezentować kolejny z naszych ukrytych klasowych talentów. Mamy nadzieję, że klimat muzyki reggae napełni nas wszystkich pozytywną energią na całe wakacje, a nawet dłużej.
Wiem, że będzie to, co ma być i było w pierwszym rzędzie. Jest to, co się zdarzyło, każdy wszędzie. Tak wiele wystarczyło, żeby sobą być. Ej, pół serce, prosta wibracja raz na każdemu. Dobra energia wzrasta, wiem czemu. Oto nasz czas nastał, mam siłę, żeby sobą być. Ja wiem, że każdy musi mieć o czym marzyć. Ja wiem, że każdy musi mieć o czym śnić. Ja wiem, że każdy musi być własnym sobą. Ja wiem, że każdy musi móc godnie żyć. Ja wiem, że jestem taki, jak tego chciałem. I nie wiem, czego bym jeszcze w życiu chcieć.
Tam tyka pod ścianą, to wszystko tam
To, co ma być i było w pierwszym rzędzie. I co się zdarzyło, każdy wszędzie. Tak wiele wystarczyło, żeby sobą być. Ej, pół serce, prosta wibracja raz na każdemu. Dobra energia wzrasta, wiem czemu. Oto nasz czas nastał, mam siłę, żeby sobą być. Tylko jeden jest świat, a ty masz miłość, by go podbić. Wiem, że będzie to, co ma być i było w pierwszym rzędzie. Jest to, co się zdarzyło, każdy wszędzie. Tak wiele wystarczyło, żeby sobą być. E, U, C, C. Prosta wibracja raz na każdemu. Dobra energia wzrasta, wiem czemu. Oto nasz czas nastał, mam siłę, żeby sobą być. Kto z was ma siłę, żeby sobą być, sobą być? Kto z was ma siłę, żeby sobą być?
Ja pytam się,
Kto z was ma siłę, żeby sobą być, sobą być? Kto z was ma siłę, żeby sobą być?
O naszą edukację w ciągu tego roku troszczyło się wielu znakomitych pedagogów, za co jesteśmy im wdzięczni. Najmilej wspominamy nauczycieli wyrozumiałych, których dewiza brzmiała: błądzić jest rzeczą ludzką.
Nauczycieli humanistów ze stoickim spokojem głoszących: sprawdziłam wasze klasówki i cóż, człowiekiem jestem i nic co ludzkie nie jest mi obce.
Nauczycieli lubiących eksperymenty, którzy z pasją odkrywcy pytali: zobaczymy, co się stanie, jeśli wezmę cię do odpowiedzi.
Nauczycieli konferencjerów, szukających talentów, którzy z wiarą mówili: dobrze się zapowiadasz.
Nauczycieli daltonistów, którzy w czasie lekcji z zadowoleniem stwierdzali: to jest jasne jak czarne na białym.
Nauczycieli kmiciców, machającym piórem niczym szabelką. Ich ulubionym cięciem było powiedzenie: kończ waść, wstydu oszczędź.
Nauczycieli piekarzy, którzy jako wybitni fachowcy w swojej dziedzinie jednoznacznie stwierdzali: z tej mąki chleba nie będzie.
Nauczycieli rockmenów, głośno śpiewających: dostaniesz mniej niż zero.